Drugiego i trzeciego marca w Limanowej odbędzie się Międzynarodowy Turniej Piłkarski o Puchar Prezesa Firmy Elektrical. Organizatorem turnieju jest Szkółka Piłkarska Harnasie z Tymbarku oraz rodzice młodych piłkarzy, którzy w szkółce prowadzonej przez Franciszka Mrózka trenują.
Kosztuje to dużo pracy i tak dalej. I, i rodziców, i, i oczywiście nas, trenerów.
Szkółka sportowa Harnasie ma już pięć lat, a więc ten turniej to też swego rodzaju podziękowania dla tych, którzy wspierają i dają tym oto młodym ludziom szansę na realizację ich sportowych marzeń.
Chciałam trenować piłkę nożną, to była moja pasja. Zaraziłem się od kuzyna starszego, który trenował piłkę też w Tymbarku, do niego jeździłem, to zawsze w lecie graliśmy razem.
Dlaczego trenujesz piłkę nożną?
Bo bardzo lubię grać z innymi kolegami, lubię, tą, lubię ten sport, bardzo mi się to podoba.
Zamiast siedzieć przed telewizorem, to lepiej się poruszać.
Takiego turnieju jeszcze w Limanowej nie było, bo o prymat i palmę pierwszeństwa zagrają piłkarze z największych klubów w Polsce.
Zaprosiliśmy takie drużyny jak Lech Poznań, Ruch Chorzów, Cracovia, Wisła, Hutnik, Resovię i mnóstwo innych mniej znanych drużyn, niemniej jednak bardzo znakomitych.
Będzie również sporo atrakcji zarówno dla samych zawodników, jak i przybyłych na tę imprezę kibiców.
Będzie nam bardzo miło, kiedy mnóstwo gości, kibiców przybędzie na nasz turniej do obydwu hal, w których będziemy turniej rozgrywać.
Mecze będą rozgrywane na dwóch halach, w Trójce przy ulicy Jordana oraz w hali przy ulicy Józefa Piłsudskiego. Pierwsze pojedynki rozpoczną się w sobotę już o godzinie ósmej. W niedzielę najlepsze drużyny zagrają mecze finałowe, które zdecydują o końcowej klasyfikacji w całym turnieju. Józef Budacz, T V dwadzieścia osiem.